Na stole mamy gwóźdź, duży, dwunastocentymetrowy, sonda C C, ponieważ taka sonda jest najlepsza akurat do wybierania drobiazgów wśród stalowych śmieci. Taką sondę proponuję moim klientom. Duży dwunastocentymetrowy gwóźdź. Jak widać, jest on jednoznacznie odrzucany przez układ dyskryminacji. Kładziemy małą dziesięciogroszową monetkę. Dziesięciogroszową dlatego, że jest to moneta o bardzo słabej odpowiedzi. Daje bardzo słabiutki sygnał, niewielki, o niewielkiej amplitudzie. Czyli jest to cel najtrudniejszy do takiego testu. I proszę, detektor jednoznacznie wykrywa gwoździa i monetę, gwoździa nie wykrywa. Ustawienia detektora będą, są do przeczytania w opisie filmu.